Siemanko, witam serdecznie, z tej strony Slajk, moi drodzy. Dzisiaj oceniamy piosenkę genzie nowy rozdział. Tutaj macie 5 moich najnowszych subskrybentów kanału, także jeżeli chcecie się pojawić tutaj w kolejnym odcinku, to oczywiście mnie zasubskrybujcie. No i oczywiście zostawcie łapkę do góry, jak wam się podobają takie reakcje, a my lecimy reagować na nową nutę genzie. Jak coś, to sorki, że będę tak często stopował tą piosenkę, ale muszę ją stopować z tego względu, że inaczej bym dostał prawa autorskie, także wybaczcie mi, a my teraz zabieramy się za ocenianie. Okej. BMX wleciał, fajnie. Ja muszę wam coś powiedzieć, moi drodzy, że taka ciekawostka a propos mnie, że ja w wieku od 12 do bodajże prawie że 16 lat jeździłem na BMX-ie. Serio, miałem swojego BMX-a, jeździłem z chłopakami na skateparku, były elegancko, fajne czasy się przypominają. Z chęcią bym teraz polatał na BMX-ie, ale mam MTB teraz, a nie BMX-a, ale to taka ciekawostka a propos mnie. Ten Patecki tutaj jest, Patecki tutaj jest. Nie no, świruję oczywiście. Ciekawie na razie się zapowiada, tak jakoś kurczę szkolno-wakacyjnie, tak jakoś kurczę, nie wiem jak to mam do końca odebrać. Fajny chłopak ma plecak, taki fajny z serduszkami, mega. <laughs> O, idą, dojechali do szkółki, cyk. Według mnie tutaj powinna być Maja, a nie Julita. Ale to tylko moje takie spostrzeżenie. Mortalcie tutaj jest, Bartuś, Faustyna, Hania, kolejny Bartuś. W ogóle jestem ciekaw, jak się dostać do takiego teledysku. Może ja też bym chciał wystąpić w teledysku. Nie było chyba żadnego oświadczenia, ani nic, nie? Znaczy oświadczenia, informacji, że będzie nagrywany teledysk. Chyba że był, ale ja nie ogarniam.
Uciekam już od natłoku i myśli.
Oj, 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 kurde. Coś czuję, że będzie dużo osób się z tą piosenką utożsamiało, bo <laughs> tak wjechała dziewczyna, samotna, smutna i ucieka od natłoku myśli i za chwilę, o, to ja też tak mam. I tak <laughs> będzie, co druga dziewczyna będzie mówiła, ty, to ja.
Dobrze, że wokół bliscy. Wiesz, możesz mieć
Fajny klimacik z tymi szafkami ogólnie. Ja w szkole też miałem w technikum dopiero takie szafki, a wcześniej nie miałem takich szafek. W gimnazjum były takie stare boksy i tak dalej, a tutaj kurczę widać, że już takie nowocześniejsze. Fajnie, ja lubię, jak w muzyce jest taki teledysk, że coś jakby się dzieje, że się zapowiada, że jest jakiś ciąg zdarzeń i do czegoś prowadzi. I to wydaje mi się, że ta piosenka właśnie będzie miała coś takiego, nie?
przyszłość taką, jak wyśnisz. Wszystko kwestią ambicji.
Na razie mi się kartonik tak szczerze aż tak nie podoba, ale wiadomo, zawsze to takie, że jak się pierwszy raz przesłucha piosenkę, to wtedy ta piosenka nie brzmi tak samo jak za trzecim, czwartym i piątym razem, ale na razie kartonik mi nie siedzi za bardzo, zobaczymy, jak będą inni śpiewać.
Unosi mnie. Nie chcę schodzić na ziemię, trzymam w środku nadzieję,
No, spoko, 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 spoko. Wydaje mi się, że git. Co prawda ja lubię mężczyzn, kiedy swój męski głos pokazują i wtedy, wiecie, taki mocny, fajny męski głos, a u nich często jest to takie śpiewane. Wiadomo, każdy ma inne gusta, także jak coś to, że na przykład mi coś się nie będzie podobało, to nie oznacza, że wam się nie może spodobać, bo wy, moi drodzy, macie swoją opinię, macie swój gust muzyczny, jeżeli się komuś na przykład podoba, to ja nic do tego kompletnie nie mam i nawet propsuję, że fajnie, że macie swoje zdanie, nie?
że dobry mam cel.
Nie, no spoko, na razie taka barwa głosu spoko, fajne, fajnie melodyjnie to brzmi, elegancko. Teledysk też wydaje się całkiem spoko, zaangażowanych jest mega dużo ludzi. W ogóle wynajęta jest szkoła, czy tam po prostu wypożyczona jest <laughs> szkoła. No to to samo w sumie. Fajnie, na razie git.
I choć czasem wiatr wieje, twardo stoję za sterem.
No, bardzo mądre słowa, fajne słowa. Ja lubię takie słowa generalnie, które są motywacyjne i rzeczywiście, nie wiem, czy zauważyliście, ale w ostatnich czasach, nie wiem, czy wy też tak macie w waszym życiu, ale no ten wiatr troszkę mocniej wieje, nie? I rzeczywiście trzeba mocno, twardo stać na ziemi, stąpać, no.
Muszę pisać swój
O, fajnie, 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 podoba mi się, fajnie, naprawdę fajnie wleciała, spoko.
nowy rozdział, patrzę w przód, swoją drogą pójdę znów.
Ej, ładny głos ma to Julita, szczerze. No, kurczę, teraz jak słuchałem, kogo słuchałem? Kartoni, słuchałem Bartka Kubickiego, to teraz jak Julita wleciała, to jakoś tak przyjemniej, jakoś tak fajniej, kurczę, chyba to czuję. O, piwo tu jest wlane, na milion procent to jest piwo. Nie powiecie mi, że to nie jest piwo, nie? Na milion procent to jest browar wlany.
Aż wyrwie tu.
<laughs> Od razu Patryk tam ten musiał luknąć, kurczę, co się dzieje.
Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód.
I kogo to teraz jest głos? Bartka Kubickiego czy Kostka? Chyba Bartka Kubickiego, tak mi się wydaje. Ej, na razie jest spoko. Na razie jest git.
Swoją drogą pójdę znów.
No i teraz pytanie, teraz on to śpiewa. Oni mają podobne głosy, jak oni śpiewają. Kumacie, o co chodzi, a ja muszę wiedzieć, kto jak co śpiewa. Także no kurczę, szkoda, że tutaj. Nie wiem, bo Kostek to teraz rusza ustami, ja nie wiem, kto śpiewa. Czy Bartek, czy Kostek. No. Uwaga, i wchodzi on cały na biało, moi drodzy. Oj, znowu idą. Chyba się mocno zakumplowali, co? I mają swoje paczki takie. Tutaj jest jedna paczka. Tutaj oni się bardzo mocno trzymają. Kurczę, szkoda, że tutaj nie jest Maja jakoś tak. Ale może Maja będzie taka za szafkami. Oj, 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 tylko nie wiem, dobra. <laughs> Ja tutaj historie jakieś tworzę.
O, już się lubią. Już się lubią wszyscy, machają do siebie.
Przyszedł już
Ale ubrana jest Faustyna, kurde. Jak w podstawówce, ładnie, tak cieplutko, znaczy tak wiecie, sweterek od babusi, elegancko, tutaj cyk, kostek znudzony. Tego chłopaka nie znam, nie wiem, czy to jest chłopak Faustyny. Nie, ja się nie znam, sorry, ja w ogóle jakby kompletnie nie wiem, także możecie mi napisać, kto to jest, czy to jest chłopak Faustyny. Chyba tak, co, czy nie?
czas domknąć stare rozdziały. Patrzę wstecz i mam ciary.
Ładnie, ładnie, ładna barwa głosu, ładnie, podoba mi się. O, ale laska tutaj siedzi, what the fuck. Ej, dajcie mi do niej namiary, kto to jest? Kopiuj. <laughs> I teraz właśnie w tym momencie skopiowałem, moi drodzy, jej numer telefonu. I se wkleję zaraz na telefon. O, i pała, i pała, i ciul. I ta z matmy ta lampuciara wstawiła mi pałę. Nie no, to lipa.
Dziś nowy
Jedynka, centymetr, 0 na 10. No jak ty nic tutaj nie napisałaś nawet chyba. No to co ty się dziwisz, kurde, no co, nie uczysz się, to co?
uśmiech gości na twarzy.
Ale kurde, poziom aktorski, what the fuck, dobrze, elegancko, poziom aktorski level hard. Julita wyszła i teraz ta Faustyna za nią. A Faustyna co dostała, jak ona jest taka średnia z matmy? <laughs>
Czekam, co się wydarzy.
Ładny, ładny, ładny głos.
Czekam, co się wydarzy i co
O, kto to śpiewa? Ładnie, ładnie, podoba mi się na chwilę obecną. W końcu taki, wiecie, fajny głos wleciał męski, no. Bardzo mi się to podoba, chłopaki grają sobie w koszykówkę. Też bardzo lubię grać w koszykówkę.
zgotował los. Od roku buduję
A, no i wszystko wiadomo. I pyk, i Patryk, wydaje mi się najbardziej skillowy, no skillowy artysta muzyczny tam spośród nich wszystkich, nie? Bez kitu, jak Mortalcio wleci fajnie, elegancko, bawi się tą muzyką, spełnia się w niej, jak najbardziej uważam, że zasługuje, kurczę, na takie miano najlepszego artysty muzycznego wśród nich wszystkich, nie? Czy wy też macie takie zdanie, czy nie, widzowie?
sukces, już nie sięga wzrok. Wokół pełno nowych ludzi, no i nowy ląd. Dzisiaj wreszcie płynę z prądem, nie jak wcześniej pod.
A kurde, aż normalnie mam takie, że chcę go więcej słuchać, nie? Teraz stopują, wiecie, ja stopuję, bo muszę zastopować, bo prawa autorskie, ale mam ochotę to przesłuchać całe tak aż wręcz, nie? Tego Patryka. No prawdę, kurde, może być totalna dzicz tutaj. O, to jest Wojtek z Vibros chyba.
To wszystko dla mnie jak sen, sen.
O. No kurde, to nie ma co porównywać w ogóle. Widzicie, jaki on jest pomysłowy, jaki on tutaj fajny, robi takie o, no coś takiego, nie? Nie, no mega, mega, mega. Patryk jak zawsze ponad wszystkimi jest, kurczę, i trzeba to powiedzieć głośno.
Spełniamy kolejny cel, cel. Spełniamy kolejny.
Spełniamy kolejny.
No na chwilę obecną. Kartoni według mnie tak sobie, Bartek Kubicki tak sobie, później była Julita spoko, później był chyba Kostek, wydaje mi się, że też spoko, później była Faustyna, no może być, ale Patryk jest tam wysoko u góry i on tą piosenkę mocno ratuje moim zdaniem. Jakby powstała piosenka genzie nowy rozdział, ale tylko Mortalcio, <laughs> to wtedy to miało bardzo dużo wyświetleń, nie?
Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód, swoją drogą pójdę znów.
Nie, ogólnie nuta ładna. Pomimo że przesłuchałem ją dopiero połowę, to nuta jak najbardziej uważam, że spójność tych wszystkich ludzi, jeden ratuje drugiego. Wiecie, o co chodzi? Są niektórzy, którzy odstają, są niektórzy, którzy są super, nie?
Aż wyschnie tusz. Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód.
Bardzo ładnie, serio, Kostek też według mnie spoko śpiewa. Kurde, to jest chłopak idealny, widzowie. Nie wiem, czy widzieliście, jak go sprankowałem tekstem piosenki. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to tutaj wpadajcie na ten odcinek. Jak najbardziej uważam, że warto go obejrzeć, bo warto, kurde. Więc wpadajcie na kanał, wpadajcie na ten odcinek, bo naprawdę wyszedł bardzo spoko. I okazało się, że Kostek jest naprawdę mega w porządku chłopakiem, nie?
Swoją drogą pójdę znów.
Spoko, kurde, o, Pola tu jest chyba, tak? Pola idzie z kimś, tak? To jest Pola? Tak, to jest Pola, bo ona ma różowe włosy. Ale tych ludzi w zasadzie nie jest aż tak dużo, bo to jest pojedyncze są osoby, nie? Tutaj są jakieś osoby, tu jakieś są osoby, ale tych ludzi nie ma za dużo w sumie, więc może nie ogłaszali, wiecie, że o, dawajcie, wystąpicie w teledysku, bo już mieli tam jakichś statystów, nie? Kurde, gitarka. Gitarka, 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 fajnie. Fajnie jest to zrobione, fajnie jest taki mood ogólnie tej pioseneczki, taki pozytywny i stawiający na nogi, nie? Ogólnie, że wiecie, że no, że jest różnie, bywa różnie, było słabo, ale teraz trzeba skreślić to wszystko, co napisaliśmy na kartce i od nowa zapisywać nasze życie po prostu, nie?
Nie liczyłbym,
A, jest on, no jo, kurde, przecież jeszcze wiele osób zostało, kurde, zapomniałem. Zobaczymy, jak tutaj Bartek Laskowski sobie poradzi.
że coś takiego mnie spotka.
Oni pasują do takiej nuty, takiej romantycznej, takiej miłosnej, nie? Moim zdaniem głos Bartka Świeżego pasuje do takiej nutki, wiecie, no takiej bardzo romantycznej, takiej miłosnej, takiej radosnej, takiej oj, oj, oj.
Dzisiaj życie to spontan.
Łapię znów dni.
Kurde, tak się patrzy na to, to jakby oni, nie wiem, czy sprawiają pozór dobrych ludzi, takich empatycznych, z sercem, takich, którzy właśnie przyjdą do ciebie, pogadają z tobą, pomogą ci. Czy jest to pozór, tak? Czy jest to rzeczywiste odzwierciedlenie ich zachowań codziennych? Bo takich ludzi się prawie że nie spotyka na co dzień, nie? I jakby, wiecie, o co chodzi. Często się spotyka, że jakby na przykład ten próbował coś zagrać na tym instrumencie, wywaliłby kartki, to ten zacząłby się z niego śmiać i tyle. A ten pozbierał te kartki, przyszedł do niego i powiedział, że no nie wiem, czemu pomoże, czy coś.
Mam coraz to większe chęci, żyję chwilą jak w daily.
No i teraz im już wychodzi, widzicie, kurczę, wszystko elegancko? No tak to jest w tym życiu. Właśnie warto jest, żeby mieć obok siebie kogoś, moi drodzy. Fajnie znaleźć sobie taką drugą osobę smutną i wtedy sobie pogadać, pochodzić na spacery czy coś, wiecie, o co chodzi. Wyjść do ludzi, właśnie fajnie.
Wchodzę na szczyt, a nie mogę wyjść z presji. Czy to cena za
Fajne, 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 spoko, spoko. Spoko git, ale no dalej mam w głowie niestety Mortalcia, znaczy niestety, stety, bo bardzo dobrą robotę robi ten Mortalcio moim skromnym zdaniem. Fajnie, że tak każdy się udziela w tej nutce i jest to takie dopełnienie. Uważam, że jak na pierwsze takie słuchanie, to nuta jest naprawdę w porządku. Uważam, że jakbym ją przesłuchał drugi i trzeci raz, to wtedy już za trzecim razem bym powiedział, okej, to jest nuta, którą rzeczywiście fajnie sobie czasem posłuchać, nie?
prestiż? Pomimo ryzyk, serio jesteśmy wdzięczni.
No kurde, jest elegancko zrobiona ta nutka. Bardzo mi się podoba. Znaczy, no nie to, że moje klimaty, kurde, jo, będę teraz tą piosenkę cały czas puszczał, bo ja bardziej takie lubię zagraniczne, Tupaki i tak dalej, nie? Ale jest fajnie, jest dobrze robią chłopaki, dobrze robią tego. Pozdrowienia do więzienia. <laughs>
Teraz wzmacniamy więzi.
Ładnie, że oni przedstawiają przyjaźnie w taki fajny sposób i za to wielkie propsy, że oni wzmacniają więzi pomiędzy ludźmi i pokazują, jak powinna wyglądać przyjaźń i oparcie w drugiej osobie. To jak najbardziej props.
Muszę pisać swój nowy rozdział, patrzę w przód, swoją drogą
O, podoba mi się to. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba wokal Julity, naprawdę. Uważam, że jest w stanie mocno, mocno, mocno zamieszać. Na pierwszym miejscu bym dał Patryka, na drugim już bym dał Julitę. Na trzecim wydaje mi się, że Kostka bym dał. Kurde, musicie napisać w komentarzach, jak wy to widzicie, jak wy umiejscawiacie te osoby, dobra? To ja będę wam serduszkował, jak napiszecie, kto według was jest na pierwszym miejscu wokalnie, drugim, trzecim, czwartym i tak dalej, nie?
pójdę
Albo możecie nawet tylko trzy osoby wymienić, 1, 2, 3. Na przykład dla mnie to jest Mortalcio, później jest Julita, a trzeci jest Kostek.
znów.
O, jak ładnie.
Muszę pisać swój
No mówię, kurde, uzupełniają się. Ej, Mai jeszcze nie było. A nie, to dobra, bo oni w Genzie. Aha, dobra, okej, nie ogarnąłem. <laughs> Ja mówię, co jest, kurde, Mai przecież nie ma. A przecież Mai właśnie nie ma. Znaczy, Maja nie jest w Genzie, nie? Ale Kostek ładnie, kurde, nie wiem, bardzo spoko.
Nowy rozdział, patrzę w przód, swoją drogą pójdę znów.
Nie no, zajebiście. Serio, wow. Kostek podobno drugi raz nagrywa nutę, bo pierwsza to była ta z twoje 5 minut, a teraz jest druga. I powiem wam, że ja jestem w lekkim szoku, jak to słucham, nie? Serio. Okej. Okej, chyba koniec, tak? Dobra, chyba będzie koniec w tym momencie. Ej, jestem zaskoczony, nie? Pomimo wszystko, ja mam, widzowie, już swoje lata ogólnie i jestem zachwycony tą piosenką, no fajna jest. O, tutaj jest Maja, tu. O, tu jest Maja, Olek i mój Michu i tu jest Pola, okej. Nutę oceniam, moi drodzy, na dobre 7 na 10. Uważam, że bardzo spoko nutka. Tutaj macie 5 najnowszych subskrybentów mojego kanału. Zasubskrybujcie, żeby się pojawić. I...